Trzeci raz na rybach. W tym roku dopiero. Kaczki słychać. I się łowi. Troszkę przerwy od makiety. Dzisiaj wolne, fajna pogoda, to trzeba iść na rybki. Troszkę połowić. Ale potem sobie może wędki zamienię. Mam przygotowaną na spławik. Mam przygotowaną. To zobaczymy. No. Na razie sobie łowię z koszyczka, feder. Kaczki drą kopary. Brania już były, ale na razie tylko takie skubanie. Pewnie drobnica. Pewnie drobnica. Kaczki się drą. Wędkarzy trochę jest. Pięciu wędkarzy na stawie. No, odległość zachowana. Jeszcze zobacz. Wędeczki kongera. Skubanie jest, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Kaczki się drą. Stanica wędkarska. Tam w głębi to są te trzy, trzy drzewa jest, za tymi drzewami jest rzeka Budkowiczanka. Tam jest morsy, tam się kąpią, tam jest spływ, spływ kajakowy. Tam widzimy most. Rzeka Budkowiczanka, tam jest staw, tak zwany zalew. Rozlewisko. O, miałem powiedzieć właśnie rozlewisko, bo później tutaj wchodzi na stare koryto. Tam jest rzeka Budkowiczanka, tutaj mamy wejście na staw, tam widać jest tutaj i tam jest wejście na stare koryto.